Z nami Michał Cieślak na oficjalnej konferencji przed galą w Rzeszowie. Boksuje z Dillianem Bregeon, walka o Mistrzostwo Europy. Chyba takie walki przed dużymi kolejnymi wyzwaniami to jest naprawdę fajny element, szczególnie w polskim boksie i bardzo rzadki.
Pewnie, że fajnie, wiesz, fajnie, że jest to walka o pas, fajnie, że na takiej gali, ja się z tego bardzo cieszę i tak naprawdę co nie mogę się już tej walki doczekać.
Jak się przygotowujesz na Francuza? Bo to nie jest wirtuoz boksu, ale fajna stawka, bo Mistrzostwo Europy może ci windować w górę i od razu potem być, tak jak Albert Sosnowski walczył o Mistrzostwo Świata, najpierw zaboksował z Widozem o Mistrzostwo Europy, ty już dwukrotnie walczyłeś o tytuł i chyba fajny przedsmak, bo za chwilę może być kolejna walka o tytuł.
Co mi może dać ten pas? Ten pas mi na pewno da czołówkę we wszystkich rankingach, także ja jestem ogromnie zmotywowany tą walką, jestem ogromnie zmotywowany, że walczę na tej gali i co? I tyle, jestem w dobrej formie, jestem dobrze przygotowany, trzeba to pokazać teraz w ringu.
Jak oceniasz w ogóle tą galę? Bo naprawdę super pojedynki, dwie walki o Mistrzostwo Europy i w tym walka o Mistrzostwo Świata Rozanski - Babic. Chyba na takich dużych imprezach fajnie boksować. Też boksowałeś na przykład na walce z Palaciosem, gdy walczył Molina z Adamkiem, no to są duże, duże pojedynki.
Tak, do dziś wspominam fajnie ten pojedynek, bo to była, tak jak mówisz, bardzo duża gala, 15 tysięcy chyba ludzi, także no to jest coś niesamowitego, wiesz. Po to się trenuje, żeby na takich galach się bić, tak? Także już się nie mogę tego doczekać. Walka o Mistrzostwo Świata, dwie walki o Mistrzostwo Europy. No co, chyba nie było takiej gali do tej pory i myślę, że ta gala przejdzie do historii, co nie?
Jak widzisz walkę Łukasza z Alenem? Uważasz, że Łukasz ma realne szanse na to, żeby zostać mistrzem świata?
Pewnie, że ma. Każdy, kto wychodzi, wiesz, do ringu, to ma szansę, co nie? Także ja będę mu kibicował, jest Polakiem, życzę mu, żeby wygrał. A jakie ma szanse? Myślę, że jest 50-50, co nie?
Kiedyś chyba w Radomiu miałeś walkę w wadze ciężkiej. Myślałeś kiedykolwiek, żeby zaboksować w wadze Bridger, jeszcze w tych 100 z hakiem kilogramów, żeby robić ten limit, ewentualnie kiedyś spróbować w Bridger, czy najlepiej dla ciebie jest zejść troszeczkę kilogramów, jednak w tej wadze cruiser nadal występować?
Wielice. Wielice miałem chyba powrót. Tak, z Bośniakiem. Nie myślę o tym, bo jestem, wiesz, nastawiony na swoje, na swoją drogę. Idę po swoje, tak jak to ciągle mówię i to się nie zmienia. Co będzie dalej, to zobaczymy, przyniesie przyszłość.
Denerwuje cię ten tatuaż Francuza? <laughs>
Nie, nie. Mało rzeczy mnie denerwuje, tym bardziej jego tatuaż, co nie?
Okej. Jak te przygotowania wyglądają? Podobnie jak w poprzednich walk, jak ze sparring partnerami. Czy masz jakieś problemy z doborem sparring partnerów, czy nadal idziecie takim tokiem z Andrzejem Liczykiem i jest wszystko w porządku?
Nie było żadnego problemu, także dziękuję za to promotorom, że miałem dopięte wszystko na ostatni guzik, by miałem dwóch, trzech sparring partnerów zawsze na sali, dosyć, wiesz, wymagających. Ja się z tych sparingów cieszę, sparowałem ze 6 tygodni, także dzisiaj zrobiłem ostatni sparring, odpoczywam już teraz i czekam na